Żądamy jasnej deklaracji od parlamentarzystów na temat tego, co będzie dalej z nami, z naszym rolnictwem polskim.
Myślę, że nie wyjdzie.
Myślę, że w ogóle go nie będzie dzisiaj.
<laughs> Tak myślę, tak się może wydarzyć.
Myślę, że oni mają kampanię wyborczą, no i...
No dobrze, a co panowie macie im wiceministrowi i posłowi do przekazania, proszę powiedzieć?
Przede wszystkim, żeby skasowali ten Zielony Ład, zatrzymali zboże z Ukrainy. I praktycznie to nas najbardziej boli.
Na dzień dzisiejszy A co dalej czas pokaże, tak?
Na dzień dzisiejszy.
No przecież
Zielony Ład, no to już chyba mówi o wszystkim.
Żądamy jasnej deklaracji od parlamentarzystów na temat tego, co będzie dalej z nami, z naszym rolnictwem polskim, tak? Żądamy deklaracji odnośnie Zielonego Ładu, odnośnie dalszych postępowań również w Parlamencie Europejskim, nawet jeżeli dany parlamentarzysta nie jest członkiem Parlamentu Europejskiego, to na pewno jakieś tam wpływy mają i żądamy po prostu działań, żeby nam pomóc.
Co tutaj robicie, powiedzcie, u posła?
Strajkujemy.
Walczymy o swoje postulaty.
Co chcecie mu powiedzieć?
Chcę powiedzieć, że to, co się dzieje z polityką, zwłaszcza z rolnictwem, jest to utopia. I to się nie podoba większości ludzi.
Dlaczego?
Dlatego, że to prowadzi do zagłady całego narodu. Rolnictwa, a później całego narodu.
Myślicie, że będzie, że wyjdzie do was?
Zobaczymy.
Mamy nadzieję, że tak. Mamy nadzieję, że ktoś zechce z nami konstruktywnie porozmawiać.
To były takie cyrki.
Ja dzwonię cały czas.
A, tam jest dzwonek.
Zatrzymać Zielony Ład.
Dobra, nie niszczymy mienia.
Nie naśmieciliśmy.
Rozczyta.
Zostawiamy wszędzie.
No tam chłopaki mają te.
Co? Gdzie idziemy?
No na drugą stronę ulicy to idziemy chyba tam, tak?
A gdzie idziesz, ej?
I my tam to żeśmy stanęli z tym, że to chociaż nie na jakimś zakazie.
Bardzo przykre jest to, że no niestety będąc pod biurem poselskim pana posła Czerniaka z Lewicy, niestety nikogo nie było. Jak wiemy, wszyscy obywatele, wszyscy podatnicy składamy się na te biura. W internecie jest jasna informacja, że biuro jest czynne od 9:00. No przysłowiowo pocałowaliśmy klamkę. No i idziemy zobaczyć, co dalej.
Dzień dobry, czy byśmy mogli się spotkać z panem posłem Czarnkiem?
Przyjmujemy się.
A gdzie go możemy zastać?
Wie pan co, no dzisiaj w Warszawie jest, także no nie ma go nawet tutaj na miejscu.
A z przedstawicielem jakimś pana posła?
No tylko ja jestem jako sekretarka.
No to byśmy chcieli nawet i z panią porozmawiać, bo mamy petycję, żeby nam ktoś pomógł.
Prośbą o pomocy.
Nie, tylko pana posła nie ma, może coś przekazać tutaj.
No tak, byśmy bardzo chcieli przekazać takie pismo z naszej gminy, ale to jest temat ogólnopolski.
Mhm.
Może tam jest właśnie źle napisane, ale aczkolwiek...
No tak jak potrafiliśmy, tak
Tak jak potrafiliśmy.
Rolniczy napisaliśmy tyle.
Bo my nie jesteśmy jakąś tam grupą protestującą, tylko jesteśmy po prostu rolnikami, którzy no, wyrażamy niezadowolenie.
Poseł Czarnek. Chcą pracować, a nie protestować.
I chcieliby się państwo spotkać z panem posłem, tak?
No chcieli, bo szukamy, no wie pani, no szukamy jakiegoś...
Wezmę może tutaj od państwa kontakt jakiś, może telefoniczny do któregoś z panów.
Nie, z buta.
No darmo, jest. Dlaczego pan klęka?